Znowu te lekcje.
Jedną z fundamentalnych zdolności czarownika jest lewitacja lub umiejętność zmuszania obiektów do lotu. Macie swoje pióra? Dobrze. A teraz uważajcie na ruch nadgarstków. Ćwiczyliśmy to. Obrót i trach. Obrót i trach.
Przepraszam, a gdzie ja jestem?
No jak to gdzie? Na lekcji magii. Ej, stop, stop, bo jeszcze komuś tym oko wydubiesz, a poza tym mówisz to źle. Jest Leviosa, a nie Leviosa.
No jak jesteś taka cwaniara, to sama to zrób. No dalej.
Spójrz na to. Wingardium Leviosa.
Wspaniale, Hermiono. Bardzo dobrze. 10 punktów dla Gryffindoru. Dobrze, a teraz możecie iść na kolejne zajęcia.
Ej, czekajcie, czekajcie. Gdzie my w ogóle idziemy?
A gdzie wolisz iść? Do biblioteki czy na alchemię?
Ja to bym wybrała alchemię. Chyba wybieram alchemię.
Dzisiaj będziemy produkować eliksir miłości. Mam nadzieję, że pamiętacie z ostatniej lekcji, jakie były proporcje.
Oczywiście, że pamiętamy.
Ron Weasley, proszę, zaprezentuj nam.
Już proszę pani.
Ale niesamowite, muszę poprosić moją mamę, żeby kupiła mi kolejną część.
Kasiu.
Tomku.
Zosiu, przeczytajcie książkę pod tytułem Harry Potter.
A dlaczego?
Jest interesująca.
Rozbudza wyobraźnię.
I przenosi do innego świata.
Warto przeczytać tę książkę, ponieważ uczy nas, że przyjaźń jest najważniejsza.
Hermiona, Ron i Harry udowodnili to w 100%.